Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Najświętsza Maryja Panna. Biskup Rzymu Franciszek powiedział takie słowa. Pan umarł za wszystkich, także za ludzi, którzy w Niego nie wierzą i są innych religii. Franciszek wprowadził w błąd swoją publiczność podczas homilii 4 maja. Bełkotał: Chrystus umarł za wszystkich, czyli usprawiedliwił wszystkich. Sobór Trydencki wyjaśnia te wprowadzające w błąd oświadczenia. Choć Chrystus umarł za wszystkich, to jednak nie wszyscy otrzymają korzyść z Jego śmierci, lecz tylko ci, którym przekazano zasługę Jego męki poprzez sakramenty. Pierwszy dekret o usprawiedliwieniu. Ja dodam do tego tyle. Wielu będzie usiłowało wejść do Królestwa Niebieskiego, lecz nie wejdą. A co z tymi, co mają to gdzieś? No właśnie. I dodam jeszcze, sprawiedliwemu będzie ciężko się zbawić, a co dopiero grzesznikowi. Czy krew została wylana za wszystkich? Jak mówi Pismo Święte, za wielu. Jeśli Franciszek wszystkich usprawiedliwił, to po co jest piekło? Wiecznego potępienia nie ma. Jezus się pomylił według Franciszka. Przykazanie Boże zostało odgórnie złamane od Rzymu. Dzień święty święcić. Katolik nie może żyć bez niedzieli, Dnia Pańskiego, bez sakramentów. Jezus w przypowieściach mówi: wszedł król, żeby się przypatrzyć biesiadnikom i zauważył tam człowieka nieubranego w strój weselny. Rzekł do niego: przyjacielu, jakżeś tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? Lecz on oniemiał. Wtedy król rzekł sługom: zwiążcie mu ręce i nogi i wyrzućcie go na zewnątrz, w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. Bóg w swojej hojności zaprasza na ucztę życia wiecznego każdego z nas. Jednak nie zawsze spotyka się z odpowiedzią, ale wymaga odpowiedzi. Wszyscy zaproszeni są zobowiązani do zmiany szaty, czyli do zmiany życia i wiary, stawania się nowymi ludźmi, przyobleczenia się w Jezusa Chrystusa. List do Rzymian 13. W przeciwnym wypadku pozostaniemy powołani, ale nie wybrani. Takie herezje wciąż płyną z Rzymu. Ciekawi mnie, dlaczego biskup Rzymu nawołuje, by wszystkie narody zjednoczyły się, by jak najszybciej wyszła ta przeklęta szczepionka. Jedno jest pewne. 5 osób w Polsce dopuszcza się cichego ludobójstwa na obywatelach. Przejdźmy do konkretów. Duch Antychrysta już jest w świecie i również zasiada w polskim rządzie.
Homoseksualne pseudomałżeństwa, aborcja in vitro to przejaw ducha antychrysta, który coraz silniej działa w świecie. Opublikowany właśnie wywiad papieża Benedykta XVI wzbudził poważną i powszechną sensację, bo papież Ratzinger dotknął najczulszego chyba punktu współczesnej cywilizacji zachodniej, złotego cielca wynaturzonej wolności. Co robi polski rząd? Aborcja do zamrażalki, sprzeciw równości do zamrażalki. Ci ludzie przyjmują komunię świętą, pokazując się na Jasnej Górze, a jednocześnie odbierają nam wolność dzieci Bożych, łamiąc przy tym piąte i szóste przykazanie. To duch antychrysta, zasiadający trony w polskim Sejmie. A co nasza hierarchia robi? Bóg rzekł, nie będziesz miał bogów cudzych obok mnie i nie będziesz szedł za bogami innych narodów. No cóż, mamy dni satanizmu w Kościele, dni islamu i judaizmu. Żadna z tych niby to religii nie uznaje Trójcy Przenajświętszej. Jak to się ma do was, katolicy, gdy wyznajecie w niedzielę credo? Wyznanie wiary. Ilu tolerujecie bogów obok siebie? Allaha, diabła. Jezus rzekł do arcykapłanów, wy za ojca diabła macie. A święty Paweł przestrzegał przed powrotem do judaizmu. List do Filipian, 3 rozdział. Nasza hierarchia, jak i biskup Rzymu, podpisując braterstwo z wszystkimi narodami dla świętego światowego pokoju, dając tym samym znak tolerancji na innych bogów, zezwalając na kult bożków amazońskich i dziwnych szamańskich liturgii, to nic innego jak duch antychrysta. Biskup Rzymu, będąc charytatywnym filantropem, będzie pomagał prostytutkom, transwestytom, gejom, dążył do zjednoczenia wszystkich religii, odda władzę pod panowanie Cezara, zamknie kościół na rozkaz masonerii, będzie wolał złamać przykazanie pańskie dla dobra zjednoczenia narodów w jednym wspólnym duchu, bez Króla Pokoju Jezusa Chrystusa. Kto z was słyszałby, by wymawiał słowo Mesjasz przy Żydach czy muzułmanach? Kto z was słyszał, by ten obrońca charytatywny prostytutek i gejów nawoływał ich do nawrócenia, by mówił o grzechu i łasce? Jako pierwszy zamknął Kościół, co nigdy się nie zdarzyło od wieków. Mówił, żeby poddać się władzom i ich słuchać, żeby oddać co cesarskie Cezarowi, lecz nie powiedział już, by oddać Bogu to, co Jemu się należy.
Dzień święty święcić. Duch Antychrysta spowoduje odrazę do Kościoła, sakramentów, a przede wszystkim wybije w was wiarę w obecność Jezusa Eucharystycznego. Stanie się to przez to, że utraciwszy bojaźń Bożą, będziecie uważać Komunię Świętą tylko jako symbol pamiątki. I tak cała nauka i tradycja wielowiekowa zostanie rozmydlona przez biskupa Rzymów i jego pachołków biskupów. I tak, bratkowie, pozbawili was wody święconej, świąt majowych nie ma. Może sporadycznie gdzieś w Polsce. Komunia do łapy jako symbol pamiątki. Staliście się trupami i profanatorami. Wyrzekliście się wiary, dbając bardziej o życie doczesne niż wieczne. Teraz uważajcie, bo to, co powiem, wielu zaszokuje i znów będą się rzucać, ale mądrzy to zrozumieją. Tak więc na jesień szykują się wielkie zmiany w Kościele. Pamiętacie, jak mówiłem o budowaniu wieczerników modlitewnych domowych? Radzę wam już teraz szykować takie miejsca po domach, gdyż nadchodzi czas, że msza święta będzie odprawiana, ta prawdziwa, tylko po domach w tak zwanych katakumbach. Gromadźcie się na cosobotnich modlitwach różańcowych i koniecznie zawierzajcie się Matce Bożej. Koniecznie! Nadchodzi czas, że będzie trząsło tą łodzią. Na naszą hierarchię nie liczcie, bo połowa z nich to masoni, a prymas Polak za dużo przebywa z rabinem Schudrichem. Podmieniają wam Kościół i mszę na ekumeniczne multikulti, że tylko ci, co ulegli im obostrzeniom, pozostaną. Imię Maryja i święty Józef zaczyna być już zapominane w Kościele. Ewangelia zaczyna być rozwodniona. Czytanie z lekcjonarzy to tylko słodkie cukierki. Nie mówi się o grzechu i wiecznym potępieniu. Władza Kościoła oddała Kościół pod panowanie ministra zdrowia, jakby sam był Bogiem. Szykujcie się na jesień, bo będzie trząsło. Mówiła Maryja, że kościoły zostaną sprofanowane i pozamykane. I co? Nie stało się? La Salette się wypełnia na waszych oczach i będzie się wypełniać, dopóki biskup Rzymu nie posłucha Maryi z Fatimy. To jedyny warunek. A polski Kościół wie, co ma zrobić na Jasnej Górze. Prawdziwą intronizację, ale tego nie zrobi, bo w naszej hierarchii jest dużo masonów o korzeniach żydowskich. No i przede wszystkim musieliby pozbyć się dni islamu i judaizmu z Kościoła, czego nie zrobią. Jak i rząd musiałby podporządkować się piątemu i szóstemu przykazaniu, czego nie zrobią. Dlatego dziś nasi biskupi z drzewa figowego nie karmią nas figami, tylko zgniłymi owocami. To złe duchy, które poszły na kompromis ze światem, ze wszystkimi naraz, karmiąc nas Ewangelią inną.
niż tą, którą objawił Jezus Chrystus. Zacznijcie wreszcie myśleć, bo to, co powie biskup, nie zawsze jest prawdą. Nie szata czyni człowieka pasterzem. Jezus nas przestrzegał przed najemnikami i wilkami w owczych skórach. Nie usprawiedliwicie własnego sumienia, że tak wam kazał biskup czy ksiądz. To wszystko musi się stać, gdyż odstępstwo od wiary jest zapisane. Kościół jest już prawie na Golgocie i zostanie ukrzyżowany, ale zmartwychwstanie, pokorny, pełen bojaźni Bożej i będzie służył tylko Chrystusowi i strzegł przykazań Bożych. Teraz są już te czasy, gdy zobaczą kogoś przy zdrowych zmysłach, powiedzą: jesteś szalony, bo nie jesteś podobny do nas. Życzę wam wszystkim, byście byli takimi szaleńcami, nie przyjmując praw tego świata i nie poszli w zmieszanie się ze wszystkimi religiami świata, gdzie będzie tylko Bóg, który nie ma imienia. Kto narodził się z ducha, chlubił będzie się z krzyża Pana naszego Jezusa Chrystusa i zaprosi Jego matkę spod krzyża do swojego serca, by ukształtowała go na wzór swojego Syna Jezusa. I pamiętajcie, jeśli chcecie, by Maryja was ukształtowała na wzór swojego Syna Jezusa, musicie być gotowi na to, że ona was zaprowadzi tylko na krzyż, gdyż tam jest wasze zbawienie. Tu potrzeba wytrwałości świętych i nie ma zlituj. Za niedługo przedstawię wam obraz, w jaki sposób zwodzi antychryst w kościele. Potem już nie będzie wymówki, a co niektórzy z was lubią się zasłaniać ślepym posłuszeństwem i zgonić wszystko na biskupa, bo on tak kazał. A czy Ewangelia też tak każe? To by było na tyle, bratkowie. Będzie druga część jeszcze bardzo, bardzo mocno, bo to tylko taki wstęp. Ale powiem wam jeszcze krótko, co mnie bardzo boli, tak są od serca. Boli mnie to, że dziennie jest wieczorami msza święto. Może być tam 50, 100 ludzi, zależy od wielkiego kościoła. Dlaczego znów jest atak na nabożeństwo maryjne, można powiedzieć na samą Maryję? Dlaczego przed mszą świętą nie może być tak samo zrobione majowe święto? To jest widoczny atak na nabożeństwo maryjne. A my niestety jesteśmy jej piętą i tak samo jesteśmy atakowani. Do następnego razu, bratkowie, niech wam Pan Bóg błogosławi, a Matka prowadzi drogami Syna, do Syna. Amen.